W ciele facet.
Baby, czemu chcesz ze mną walki codziennie? Wystarczy mi jedna na fejmie. Baby, piszę to, kiedy jesteś na rejwie. Nasze kłótnie takie niepotrzebne. Wolę moje złoto na szyi, ciebie w bikini, szyki waniliowej, może tequili. Zróbmy tak, żeby do tego tańczyli. Jak nie znają kroków, to ich nauczymy, bo jesteś lepsza niż Cardi i Nicki. A to nie jest łatwe, jeśli nie znikniesz mi znowu po nocy. Chyba się oświadczę, one chcą się bawić całą noc. Nie starcza im czasu, żeby kochać.
Świetna!
Z pękniętego telefonu proch błyszczy się na skórze tak jak brokat. A kiedy będziesz miała tego dość, zadzwoń do mnie, a zapomnisz o kłopotach. Wiem, że chciałabyś odlecieć stąd. Widzę to po twoich dużych oczach. Twoje duże oczy jak znaki drogowe, twoje duże oczy znów mylą mi drogę. I tak mnie to wkur... że znowu jest kłótnia, robisz ze mnie durnia u swoich znajomych, a wiem, że pijany zadzwonisz. Wolę moje złoto na szyi, ciebie bikini, szyki waniliowej, może tequili. Zróbmy tak, żeby do tego tańczyli, jak nie znają kroków, to ich nauczymy, bo jesteś lepsza niż Cardi i Nicki. A to nie jest łatwe, jeśli nie znikniesz mi znowu po nocy. Chyba się oświadczę, one chcą się bawić całą noc. Nie starcza im czasu, żeby kochać. Z pękniętego telefonu proch błyszczy się na skórze tak jak brokat. A kiedy będziesz miała tego dość, zadzwoń do mnie, a zapomnisz o kłopotach. Wiem, że chciałabyś odlecieć stąd. Widzę to po twoich dużych oczach.
Brawo, Karolina!
Karolina Pisarek!
Brawo, młoda!
Jako Smolasty i oczywiście Chris Crew. Chodź, Karolinko, tutaj z nami.
Bardzo dziękuję.
Małgosiu.
Karolinko, jakeś wyrosła.
Magia telewizji.
Bardzo piękna charakteryzacja.
Ale...
Brawo dla charakteryzacji, słuchajcie!
Naprawdę brawo. Przede wszystkim chciałam ci powiedzieć, że byłaś znakomita aktorsko. Znakomita.
Wokalnie poprawiło się trochę, ale wiesz, jednak ten twój delikatny, damski głos, no przebija się.
Przebijał.
To nie da się tego oszukać, wiesz? Ja jeszcze chciałam powiedzieć a propos samego jakby wykonawcy. Ja pierwszy raz w życiu słyszałam ten utwór właśnie przygotowując się do dzisiejszego odcinka i muszę powiedzieć, że nie zrobił na mnie wrażenia. A tutaj jednak ta magia zadziałała, także naprawdę no spełniłaś swoje zadanie, mimo tego, że no wiesz, no głos, jak to mówią, nie podskoczysz.
Bardzo dziękuję.
Krzysiu.
Ja nic nie powiem, dobra.
Wiesz co, no transformacja po prostu niesamowita. Ja w ogóle nie wiem, jak mam podejść do tej sytuacji.
Ja chciałbym powiedzieć tyle. Moja córka i mój syn od blisko 20 lat tańczą hip-hop. Smolasty, witamy cię w programie Twoja Twarz!
Brzmi znajomo!
Nie dam się nabrać!